Dzisiaj kontynuujemy analizę utworów, które sami zaproponowaliście. Muszę Wam powiedzieć, że to jest dla mnie wyzwanie, nie ukrywam, ale też nabrałam do Was szacunku, że wybieracie właśnie tak trudne i ambitne utwory. Na początku będziemy mówili o potędze smaku, będziemy porównywać wiersz Zbigniewa Herberta Potęga smaku i Jacka Kaczmarskiego pod tytułem Kwestia odwagi. Zaproponował to Adrian, zaznaczając, że z pierwszym utworem sobie radzi, a z drugiego, tak wynikało z jego wypowiedzi, niczego nie rozumie. Całkowicie zgadzam się z tą opinią, bo przeżyłam jakby przy utworze Jacka Kaczmarskiego, z którym się wcześniej nie zetknęłam, znaczy z Jackiem Kaczmarskim oczywiście, wszyscy znają jego mury, wiele jego utworów, ale z tym konkretnie nie. Pierwszy szok był taki, że tak jak Adrian, przeczytałam kilka razy i mówiąc szczerze, no prawie nic nie zrozumiałam. A drugi szok, kiedy już wreszcie pojęłam, o co chodzi, to dziwiłam się śmiałości tego młodego, jednak ciągle wtedy, w dziewięćdziesiątym trzecim to było napisane, śmiałości, z jaką występował przeciwko, no to ładnie się nazywa, polemizował ze Zbigniewem Herbertem. Całe szczęście, że przy analizie utworów nie musimy opowiadać się po stronie żadnego z poetów, bo gdybym musiała to zrobić, albo należałoby to zrobić, to miałabym, byłoby mi naprawdę trudno, dlatego że podziwiam jednego i podziwiam drugiego. Ale no domyślacie się z poprzednich filmów, z poprzednich analiz, po czyjej stronie jest moje serce, a także i rozum. A teraz przeczytam te no troszkę dłuższe utwory, ale wakacje, mamy wszyscy trochę więcej czasu. Potęga smaku, Zbigniew Herbert. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Nasza odmowa, niezgoda i upór. Mieliśmy odrobinę koniecznej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku, w którym są włókna duszy i chrząstki sumienia. Kto wie, gdyby nas lepiej i piękniej kuszono, słano kobiety różowe, płaskie jak opłatek, lub fantastyczne twory z obrazów Hieronima Boscha.
Lecz piekło w tym czasie było jakie? Mokry dół, zaułek morderców, barak nazwany Pałacem Sprawiedliwości, samogonny Mefisto w leninowskiej kurtce posyłał w teren wnuczęta Aurory, chłopców o twarzach ziemniaczanych, bardzo brzydkie dziewczyny o czerwonych rękach. Zaiste ich retoryka była aż nazbyt parciana. Marek Tuliusz obracał się w grobie. Łańcuchy tautologii, parę pojęć jak cepy, dialektyka oprawców, żadnej dystynkcji w rozumowaniu. Składnia pozbawiona urody koniunktywu. Tak więc estetyka może być pomocna w życiu. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. Nasze oczy i uszy odmówiły posłuchu. Książęta naszych zmysłów wybrały dumne wygnanie. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi. Lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku, tak, smaku, który każe wyjść, skrzywić się, wycedzić szyderstwo, choćby za to miał spaść bezcenny kapitel ciała, głowa. I teraz wiersz młodszego poety Jacka Kaczmarskiego, Kwestia odwagi. To wcale nie jest takie łatwe odłożyć dumną broń odmowy, buntu, rozpaczy szybką szablę, hełm, który od posłuchu chronił, pióropusz pieśni narodowych, ostrogi krzywd nienaprawionych, zdjąć puklerz niewzruszonych zasad, rzeźbiony w płaskie twarze świętych, którego wzór po ciężkich czasach winien być w duszy odciśnięty. To wcale nie jest takie łatwe zamknąć z poczuciem, że na zawsze arsenał środków ostatecznych, proch samopalny, cierpień ląty, do argumentyk wszystkosiecznych. To wcale nie jest takie łatwe zwinąć ostatnich redut mapę, bo kwestią wielkiej jest odwagi w lustrze obojętnego światła zobaczyć się bezbronnym, nagim, istotą w istot rojowisku. Otwartą ręką przyjąć zakład o zawsze bezlitosną przyszłość. Nie wierząc w sens zbiorowej wiary, nie gardzić rasą jej wyznawców. Codziennie skromne kłaść ofiary w chramach bóstw ograbionych z blasku. To wcale nie jest takie łatwe. Być swoim własnym światowidem, cudzych nie wyśmiewając bożyszcz, zdobywać współwyznawców wstydem z prób nieporadnych bycia świadkiem. Bo przecież trwa noc długich noży, choć dziennym się maskuje światłem.
Samotną nie pyszni się niemocą, nie szukaj zbroi w arsenałach. Żyj tak, byś zawsze wiedział, po co bezcenny ci kapitel ciała. To wcale nie jest takie łatwe. Wiersz został napisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, czyli dziesięć lat po Potędze smaku. No i teraz już bardzo konkretna analiza. Aha, jeszcze jedna taka uwaga. Jakie są niebezpieczeństwa przy porównywaniu wierszy, nie, nie, nie tylko tych. Potrafimy sobie poradzić znacznie bardziej z pierwszym, ale nie wolno nam poświęcać trzy czwarte pracy na przykład na wiersz Herberta, a tylko jedna trzecia. I teraz jeszcze taka uwaga. Przy pierwszym utworze bardzo łatwo te elementy wypisać, ale jeśli te elementy się nie powtarzają przy drugim utworze, to przy analizie pomijamy, bo nie poradzimy sobie. Musimy porównywać tylko to, co jest porównywalne. Te elementy, które są porównywalne. No a teraz już przechodzimy do potęgi smaku. Podmiot liryczny jest zbiorowy, utożsamia się z, z, ze zbiorowością, a ta zbiorowość to ludzie wykształceni, wrażliwi, szczególnie na piękno, uwielbiają i są znawcami starożytności, tam się pojawia, pojawiają te elementy. A ponieważ wiemy, jaki był życiorys Herberta, to możemy utożsamić właśnie poetę, samego poetę z przedstawicielem tej zbiorowości, właśnie tych ludzi wykształconych, którzy wyznają tradycyjne wartości, są odważni, chociaż mówi odrobina odwagi, tak pięknie mówi chrząstki sumienia, włókna duszy. Są ludźmi, dla których moralność jest bardzo ważna. I żeby nobilitować tę grupę intelektualistów, poetów, bo nie jest wskazane, że to na pewno poeci, ale tak jak mówiłam, możemy utożsamić to z Herbertem, więc żeby nobilitować tych ludzi, używa się przepięknych właśnie metafor. Kiedy mówi, dla mnie najpiękniejszą metaforą jest, kiedy mówi uszy i oczy to książęta naszych zmysłów. One pomagają nam odróżnić jedno zło od piękna dobra. Zresztą to piękno się często tu pojawia.
I nie jest wskazany adresat, ale w którymś momencie tam to, to jest tak, jakby podmiot liryczny zwracał się do swojej grupy. Mówi, trzeba, nie należy. Tak mniej więcej możemy to potraktować. I teraz po drugiej stronie mamy rzeczywistość. Możemy wyraźnie, Herbert wskazuje, że to są komuniści, bo wnuczęta Aurory, leninowska czapka, tu nie ma wątpliwości. To są dla niego mordercy, oprawcy ci, a przede wszystkim brzydcy. Dlatego mówi, że to potęga smaku uchroniła ich od współpracy z tymi ludźmi. I mówi, że trzeba traktować ich, zdobyć się na, zdobyć się właśnie na szyderstwo, na odmowę, nawet za cenę życia. To ostatni fragment taki jest. I o, o tę odrobinę, jak mówi, chociaż nam się wydaje, że to wcale nie odrobina odwagi, domaga się tego. Żeby podkreślić, jak źli są właśnie ci komuniści, to używa z kolei określeń pejoratywnych, czyli ujemnych, jak cepy, ziemniaczane twarze, brzydkie i tak dalej. Tytuł utworu wyraźnie wskazuje na smak, który wiąże się właśnie z pojęciem piękna. Później utożsamia Herbert to z dobrem i ten smak uchronił od wejścia jakby w komitywę z komunistami, czyli wejście w zło. Odniesienia tu możemy, no oczywiście do, do starożytności są, do, do tych utworów, ale tutaj odniesieniem będzie rzeczywistość, historia Polski po czterdziestym piątym roku, aczkolwiek wiersz został napisany w osiemdziesiątym trzecim, tak podaje się to. I wiersz jest typowym wierszem wolnym, bez, muszę wam przyznać, że żeby w miarę porządnie to przeczytać, musiałam sobie jednak te kropki i przecinki postawić. I to jest właśnie dowód, że wymaga to współpracy, tego rodzaju wiersze wymagają współpracy z czytelnikiem. I teraz ten wiersz Jacka Kaczmarskiego potwornie trudny, chociaż przy Herbercie zawsze mówimy, że to nie jest łatwy poeta, ale ten wiersz naprawdę stręczał problemy. I teraz no, spróbujemy jak zawsze określić podmiot liryczny. Podmiot liryczny jest znawcą historii Polski, człowiekiem, który przeżywa tę historię, tradycję i znowu znając twórczość Jacka Kaczmarskiego przede wszystkim jako pieśniarza, Możemy utożsamić właśnie z samym autorem, ale autor uważa, że ta historia, tradycja, przywiązanie, myślenie ciągle o tym jest balastem, że powinniśmy wydobyć się z tego i tutaj wyraźnie polemizuje z Herbertem. To, że zwraca się do Herberta, o tym świadczy dedykacja Zbigniewowi Herbertowi, ale również tytuł i wiele tak zwanych słów kluczy. Tam się pojawia szyderstwo, odwaga, synonim. Co prawda Herbert mówi o sprawie, a tu kwestia, ale to są synonimy. I tak samo ułożone to jest. Pojawia się słowo odwaga już w samym tytule, więc nie ma wątpliwości, że to jest polemika z Herbertem. Pojawia się też słowo posłuch, tak jak u Herberta, szyderstwo. Ale właśnie na czym polega ta polemika? Kaczmarski uważa, że sytuacja jest taka, że przywiązanie do tradycji, ciągłe przypominanie o niej jest w tej chwili niepotrzebne, że powinniśmy już zapomnieć o cierpieniach, o krzywdach. Jest nowa rzeczywistość. I tu w tym wierszu ważny jest adresat. Wyraźnie Herbert, mówiłam już dlaczego, możemy właśnie tak zrozumieć. I mówi, że odwagą jest, odwagą jest nie myślenie i nawiązywanie ciągle do historii, ale właśnie spojrzenie na pojedynczego człowieka. I mówi, że najważniejsze jest zrozumieć, być samotnym światowidem dla siebie, ale zrozumieć, że jesteśmy bezbronni wobec rzeczywistości. I mówi, że najważniejsze jest zobaczyć, że jesteśmy istotą istot rojowiska. Jesteśmy tylko jednym z, z wielu, nawet jeśli jesteśmy wielkim poetą. Tak zdaje się mówić Kaczmarski do Herberta. I mówi, że ten balast trzeba absolutnie odrzucić. I mówi, że do Herberta zrozum, że jesteśmy bezbronni wobec, i tu pojawia się bardzo dziwne odniesienie, Noc długich noży.
Nie będę za długo tłumaczyła, to, to chodzi o niszczenie przeciwnika. To chodzi o hitlerowców w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, tego nie musicie wiedzieć, ale Noc Długich Noży to jest właśnie synonim, jakby symbol wykańczania przeciwników. I teraz Kaczmarski mówi do Herberta, że to się dzieje zawsze. Nie masz na to wpływu, zrozum. Pojawia się też takie słowo zrób zakład, a jedyny zakład, jedyny, no, przynajmniej ten najsłynniejszy, to jest zakład Pascala. Lepiej założyć, że. A Kaczmarski mówi, lepiej zrób takie założenie, że nie masz wpływu. Jesteś bezbronny wobec tego, co niesie historia, co niesie rzeczywistość. I teraz, jeżeli tam właśnie elementem u Herberta ważnym była, byli komuniści, tutaj tego nie ma, tutaj powiemy, że to są ludzie wokół nas. Ci, którzy mają, ci ludzie wokół nas, to ci, którzy mają inne poglądy i nikt na to nie poradzimy i nie ma sensu z tym wszystkim walczyć, ale skupić się na właśnie takim osobistym przeżywaniu życia. Tak mówi Kaczmarski, trzeba przyznać, że odważnie. I jeżeli chodzi o odniesienia, to właśnie znowu jest historia Polski, ale w takim bardzo dłuższym jakby ciągu niż u Herberta. Jeżeli chodzi o rodzaj wiersza, to też jest wolny, aczkolwiek tutaj mamy pewne, pewien rytm, są rymy niedokładne. Pamiętajmy, że Kaczmarski często pisał jakby teksty do swoich pieśni, zresztą to też jest pieśń. No i teraz jakbyśmy to wszystko podsumowali. Teza jest tu najważniejsza. Wiersze, no wiadomo, można wymienić, są próbą albo określeniem, bez tej próby, są określeniem powinności poety i jego relacji, postawy wobec historii i rzeczywistości. Tak bym to mniej więcej ujęła. I, i tak jak zawsze w podsumowaniu, wróćmy do podsumowania, podobieństwa i różnice, ale już tak dużo o tym mówiłam, że dacie radę sobie. Aha, no i trzeba jeszcze, można dodać w tezie, że, że drugi wiersz jest wyraźną polemiką z postawą Herberta. To, to mówiłam wielokrotnie. Dziękuję bardzo.